Cześć moi drodzy, wymówki to problem, który dotyczy praktycznie każdego człowieka. W jaki sposób radzić sobie z wymówkami? O tym dzisiaj zapraszam. Moi drodzy, myślę, że większość osób boryka się z takim problemem. No, wymówki towarzyszą praktycznie każdemu człowiekowi i na każdej płaszczyźnie życia zawsze taka wymóweczka, chociaż mini, musi się pojawić. Wymówki to jest problem, który oczywiście siedzi w naszej głowie. Jest to dość indywidualna kwestia, ale myślę, że wymówki powinniśmy właśnie w takim kontekście dzisiaj ocenić. Przeanalizować to jako problem, który znowu wynika z nas samych. Jeżeli na przykład ktoś chce schudnąć i chce wprowadzić aktywność fizyczną do swojego życia, no to bardzo często ta aktywność fizyczna związana jest z pójściem na siłownię. Oczywiście pamiętajcie o tym, że siłownia to nie jest jedyna alternatywa na to, żeby zacząć się ruszać. To jest jedna z wielu alternatyw. Także dobierajcie aktywność fizyczną do siebie taką, jaką po prostu lubicie. Osoby, które rozpoczynają swoją przygodę z siłownią, często po prostu się boją. Boją się oceny, boją się tego, że trafią w miejsce, gdzie, nie wiem, osoby, które trenują, będą wyśmiewać, wskazywać na nie palcem, nagrywać je. No oczywiście to nic bardziej mylnego. Każdy tak naprawdę na siłowni skupia się na swoim treningu. No jeżeli na takiej siłowni są takie osoby, no to proponuję po prostu wam zmienić siłownię. Natomiast bardzo często ten problem jest w nas samych i to ten problem dotyczy choćby na przykład niskiej samooceny. My i ten nasz wewnętrzny krytyk to nie do końca dobre połączenie, ale no wewnętrzny krytyk jest w zasadzie w każdym z nas i codziennie po prostu borykamy się z tymi docinkami tego naszego doradcy. Wymówka to właśnie w kontekście psychologicznym często coś, co wynika z nas samych. Pójście na siłownię wiąże się z tym, że boimy się oceny. Rozpoczęcie odchudzania bardzo często wiąże się z tym, że boimy się, że na przykład nie podołamy. I boimy się w konsekwencji tego, że ktoś nawet z najbliższej rodziny powie nam, znowu ci się nie udało. I po co ty się wygłupiasz z tą dietą? No i po co poszedłeś do dietetyka, wydałeś to x złotych i co ty z tego masz? No znowu wyszedłeś, wyszłaś na tego i tamtego. Także tutaj warto wziąć pod uwagę w ogóle nasz obraz siebie, jak my siebie postrzegamy, bo te wymówki no z czegoś muszą wynikać, tak? No nie chce nam się iść na siłownię? No to też. Dlaczego? Dlaczego nam się nie chce iść na siłownię? Czyli znowu ta kwestia związana z dialogiem wewnętrznym. Pytajmy siebie, odpowiadajmy sobie też. Nie musicie przecież na głos tego mówić, ale zastanawiamy się, dlaczego tak jest, że jednego dnia mi się nie chce iść na siłownię, drugiego po prostu już chciałbym, żeby nastąpił ten kolejny dzień, żeby otworzyli tą siłownię, już chcę, już lecę tam po prostu i trenuję. Czy to są wymówki związane z pójściem na trening, czy to jest wymówka związana z odchudzaniem.
Czy to wymówki na innych płaszczyznach naszego życia. Zawsze ten problem dotyczy też tego podłoża psychologicznego. Wewnętrzny krytyk no naprawdę często, często nam doradza, prawda? Więc zawsze możecie na takim myśli się łapać i stwierdzić, ok, zapoznałem się z tą myślą, proszę o następną, albo ok, dziękuję, następna myśl. Żeby po prostu tak nie do końca wierzyć w to, co ten autokrytyk do ciebie mówi, bo zazwyczaj mówi bardzo źle. Także pamiętajcie, kochani, że wymówki towarzyszą każdemu człowiekowi, nawet tym najbardziej zorganizowanym. Te wymówki również towarzyszą, tylko oni nauczyli się je akceptować, stanąć obok nich i po prostu uśmiechnąć się i wziąć kolejną myśl na ruszt, jak to się mówi, tak? Po prostu, żeby nauczyć się to akceptować, a nie użalać się nad sobą, denerwować się, że my jesteśmy jacyś inni. Nie, nie jesteście jacyś inni. Każdy taką wojnę na co dzień ma po prostu ze swoimi myślami i to jest normalne. Przyjrzyjcie się tej myśli, ale nie szukajcie dalszej drogi tej myśli. Na przykład ktoś myśli sobie, poszedłbym na siłownię, ale... I zaczyna się cała historia. Dlaczego nie? Dlaczego nie pójdę?
Wejdę tam i wszyscy będą mnie oceniać. Wszyscy ocenią moją tuszę. Wszyscy będą patrzeć, w jaki sposób trenuję. Nagrają mnie. Umieszczą filmik może na spotted mojego miasta albo wrzucą na YouTube'a. Wszyscy będą to komentować. Dotrze to do moich znajomych.
Zdziwilibyście się, jakie historie w naszej głowie się tworzą. Także próbujcie już na samym wejściu, kiedy myśl się pojawi, ucinać ją. Nie dorzucajcie do tego całej historii, bo później pojawiają się niepotrzebne, negatywne emocje, a emocje negatywne to już wasze podejście do życia na zupełnie innym poziomie energetycznym. Także o tym również pamiętajcie. Mam nadzieję, że ten krótki filmik pomoże Ci uporać się z wymówkami. Jeżeli Ty masz jakiekolwiek pomysły dotyczące tego, w jaki sposób sobie z wymówkami poradzić, napisz proszę w komentarzu, naciśnij łapkę w górę, naciśnij subskrypcję. Cześć!